Witamy w dzisiejszym odcinku. Chcieliśmy Wam pokazać najnowszy model, najnowszą zabawkę firmy Prodig-Tech. Jest to miernik powłoki lakierniczej z serii GL-PRO. Jest to miernik, którego jeszcze nie ma w sprzedaży, ale mogę Wam zagwarantować, że pojawi się na najbliższych dniach, myślę, że do 2 tygodni. A my bardzo dziękujemy, że zostaliśmy obdarzeni tą zabaweczką, tak, w celach testowych i w celach nagrania Wam tego materiału i pokazania. Słuchajcie, miernik wygląda jak taki mały gun, taki mały pistolecik. Być może wersja, którą Wam teraz pokazuję, mi chodzi tutaj o budowę, design zewnętrzny, minimalnie się będzie różniła, może się różnić od tej wersji, która zostanie wprowadzona do sprzedaży, jakąś tam panowie kosmetykę zastosują, ułożenie klawiszy, włączników, ekranu, koloru być może, ale to myślę, że będzie taki minimalny lift niewidoczny dla oka. O co chodzi z tymi miernikami? Jest to najnowszy produkt oparty na nowoczesnych 32-bitowych procesorach. Dzięki temu, słuchajcie, otrzymujecie bardzo szybki, dokładny pomiar i on jest realizowany za pomocą 12-bitowego przetwornika. Powiem Wam szczerze, działa to naprawdę szybko. Po przyłożeniu do samochodu jest dosłownie ułamek sekundy i mamy pomiar. Także mierzenie całego samochodu w kilkudziesięciu miejscach dla wprawnej osoby, która zna się na tym i wie, o co chodzi, to jest dosłownie, no nie wiem, czy kilka minut to będzie maks. A że jest bardzo szybki i szybszy od poprzedniej wersji, czyli od 6XL, od 8S, którego żeśmy używali przecież i używamy od dłuższego czasu. Mierzy się nim bardzo szybko i precyzyjnie. Tutaj macie zastosowaną tutaj nowatorską konstrukcję sondy pomiarowej. Ona Wam umożliwia pomiar punktowy na takich materiałach jak materiały ferromagnetyczne i niemagnetyczne. I chodzi tutaj o to, że miernik rozpoznaje sam badany materiał. Ja o tym Was informuję po prostu na wyświetlaczu, czy jest to stal, czy jest to ocynk, czy jest to aluminium. Takim patentem, który po raz pierwszy zastosowany w tym mierniku przez panów z firmy Prodig-Tech jest to, że on automatycznie rozpoznaje, czy blacha mierzona przez Was jest ferromagnetyczna, czy jest pokryta warstwą cynku, czy jest nieocynkowana. Bardzo duże to ma znaczenie, może na pierwszy rzut oka pomyślicie, no co to ma za znaczenie i wielkie mi tam halo, ale bardzo ma to duże znaczenie, ponieważ będziecie wiedzieli, które elementy karoserii były już wymieniane na tańsze jakieś zamienniki, tak? Przykładowo błotnik czy drzwi, które są nieocynkowane. I tutaj to jest całkowite opracowanie tego patentu przez właśnie producenta tego miernika, za co stokrotne dzięki i chylimy czoła. Mamy tutaj także system kalibracji, który umożliwia Wam szybką kalibrację za pomocą przycisku bez żadnej konieczności przykładania, słuchajcie, miernika do wzorców pomiarowych. Czyli po prostu kalibrujecie go. Oczywiście musicie pamiętać, żeby miernik wtedy był odciągnięty od różnych metalowych elementów.
Wciskamy na chwilkę przycisk i miernik jest skalibrowany. Oczywiście też będzie możliwość kalibrowania tego miernika za pomocą płytek. Powiem Wam tak, jak widzicie z przodu ten mierniczek się różni od poprzednich tym, że ma kolorowy, czytelny wyświetlacz LCD. Przekątna to jest prawie 2 cale tego ekranu, dokładnie 1,8. Jest wyświetlany, tutaj macie aktualny pomiar, macie wyświetlaną statystykę pomiarów, wszystkie inne dostępne funkcje. Z boku tego miernika, jak widzicie, są 4 przyciski, którymi po prostu obsługujecie ten miernik, oraz także macie taki tutaj spust, tak w pistolecie, prawda, którym włączacie lampkę, podświetlacie sobie badany obiekt, miejsce, w którym po prostu dokonujecie pomiaru, tak? I teraz słuchajcie, zakres pomiaru tego miernika to jest od 0 do 2000 mikronów. Będą także wersje rozbudowane, dla których planują panowie większy zakres tego pomiaru. Rozdzielczość pomiaru to jest 1 mikron dla stali, 5 mikronów dla aluminium oraz dla wersji rozbudowanych rozdzielczość pomiaru wzrośnie, słuchajcie, do od 0,1 mikrona. To już jest naprawdę bardzo, bardzo dokładnie. Jak widzicie, tutaj z przodu nie ma już tej sondy takiej na sprężynie, jak w poprzednim mierniku. Znajduje się tutaj sonda punktowa, zakończona kulką sprężystą. Jak już mówiłem wcześniej, miernik automatycznie rozpoznaje badane podłoże, czy to jest aluminium, stal, czy stal ocynkowa. <clears throat> Oczywiście od razu nam poinformowuje nas o tym na wyświetlaczu, czyli informuje nas o tym, jakie podłoże badamy. Obecnie posiada on w tej wersji, którą my posiadamy, 800, pamięć 800 pomiarów, a w wersjach rozbudowanych, z tego co się dowiedzieliśmy, będzie nawet możliwość do kilku tysięcy pomiarów z podzieleniem na różne banki, na przykład dla każdego auta osobno, tak? Sobie potem sprawdzacie, jaki pomiar, jakie elementy, ilość aut macie zapamiętanych, także nam to bardzo ułatwia później pisanie jakiegoś raportu czy statystyk. Również macie tutaj <clears throat> w lewym górnym rogu coś takiego jak statystyka pomiaru wyświetlana jest na tym wyświetlaczu LCD. Pokazuje nam tutaj pomiar maksymalny, minimalny, pomiar średni, poprzedni pomiar i suma całkowitej ilości pomiarów. Oczywiście standardowo funkcja hold, tak? I jeszcze mamy coś takiego jak graficzny, kolorowy asystent pomiaru pozwalający interpretować pomiary na samochodach. Dodatkowo sygnalizacja dźwiękowa. Podświetlenie mamy LEDowe badanego obszaru, to jest to, co mówiłem, ten spust, co jest w mierniczku. I <clears throat> jak mówiłem wcześniej, miernik posiada szybką kalibrację za pomocą przycisku bez użycia wzorców, czyli tych płytek, ale jest także, będzie możliwość użycia także płytek kalibracji takiej dodatkowej na płytkach. Zasilane tradycyjnie dwie baterie alkaliczne 2AA. I generalnie chodzi o to, słuchajcie, że model tego miernika będzie rozbudowywany, czyli po prostu ulepszany. Te mierniki zostały już zaprezentowane na targach Moto Show, między innymi w Krakowie, w Poznaniu, a w najbliższych dniach, czyli w połowie gdzieś około czerwca, będzie ten mierniczek można zobaczyć na żywo na targach Moto Show w Sosnowcu, gdzie firma Prodig-tech będzie miała swoje stanowisko. A my po prostu bawimy się dalej, mierzymy sobie autka, działa naprawdę rewelacyjnie, bardzo fajny sprzęt, już kilka osób zwróciło na niego uwagę, kilka ekip, które oglądały również z nami samochody bądź auta na tym samym placu, w tym samym miejscu, że bardzo fajny sprzęcik, pokazaliśmy go tak tylko i bardzo wygodny, nie trzeba dwóch rąk używać, szybki pomiar, bardzo dokładny, także myślę, że zabaweczka, tak to nazwijmy w cudzysłowie, sprawdzi się, będziecie z niej zadowoleni. No i zapraszam serdecznie do sprawdzenia takiego miernika. Tak mówię, gdzieś za około 2 tygodnie małym haczkiem będzie on dostępny normalnie w ofercie sprzedaży. To dziękuję Wam, do zobaczenia w następnym odcinku.